Przyroda Ziemi Wolsztyńskiej to książka pani Eleonory Mikołajczak, książka wydana przez wydawnictwo Biblioteka. Dobry wieczór paniom.
Dobry wieczór.
Pani Arleto, podobno to dzięki pani staraniom po 3 latach książka dopiero ukazała się na rynku. Czy to prawda?
A ja myślę, że nie, że to nie dzięki moim staraniom, ale dzięki rzeczywiście dobremu duchowi tej całej inicjatywie, to znaczy pani Marii Magdalenie Tomczak, od której dowiedziałam się, że pani Ela Mikołajczak napisała coś takiego.
Czy stąd dedykacja na pierwszej stronie, pani Eleonoro, bo czytamy tutaj, że oczywiście rodzinie oraz pani Marii Magdalenie Tomczak, dobremu duchowi ochrony środowiska.
Pani Maria Magdalena jest taką osobistością tutaj w Wolsztynie, że uważałam, że jej się po prostu należy. A jeśli chodzi o szczegóły, pani Magda nie wiedziała, że będzie to dedykowane jej, bo teraz może wyjść, że ona wiedziała i to jakaś wdzięczność.
Mhm.
To tak wyszło zupełnie z innych powodów, chociaż może się zbieżnie tak wydawać.
Dobrze, ale o pani Magdzie zrobimy oddzielny program. Niech pani powie, skąd już mówimy o tym okresie sprzed 3 lat. W 1996 roku, czy to pani wpadła na pomysł, żeby tę książkę wydać? Dlaczego akurat musiało upłynąć to aż 3 lata?
To znaczy, to nie była, pierwotnie nie było założenia książki. W 1996 roku na zlecenie TZUP-u wolsztyńskiego robiłam opracowanie pod tytułem Zasoby przyrodnicze gminy Wolsztyn.
Tezup? Co to takiego?
Terenowy zakład, terenowy, oj, nie wiem, <laughs> nie wiem.
Mhm.
Terenowy Zakład Usług Projektowych. O, wtedy jeszcze pan Słomiński, obecny burmistrz, był tam kierownikiem tego zespołu.
Mhm.
TZUP dlatego, że jako osoba fizyczna nie mogłam tego napisać, to znaczy nie mogłam tego dostać zlecenia z urzędu. Natomiast urząd pilnie potrzebował opracowania zasobów przyrodniczych gminy. To było związane no, z takimi dość zawodowymi sprawami, między innymi z akcją, z przyjęciem programu gospodarki ściekowej.
Mhm.
Jednym słowem było to związane zupełnie z czymś innym niż wydrukowanie tej książki. To w 96 roku zaczęłam pisać. Skończyłam to pisać w 97, w lutym 97 roku i okazało się, że to jest, to znaczy mi się wydawało to takie normalne opracowanie, jedne z tych, które robiłam wcześniej. Wcześniej też robiłam różne takie rzeczy.
Natomiast okazało się, że tu jest w tym opracowaniu zasoby przyrodnicze gminy jest kompensum całej wiedzy o geografii, przyrodzie, botanice, ornitologii i w ogóle wszystkich dziedzin związanych z przyrodą na gminie Wolsztyn.
No właśnie, ja myślę, że naszym czytelnikom możemy dokładniej powiedzieć, cóż ta książka zawiera, bo tytuł jest troszeczkę mylący. Przyroda ziemi wolsztyńskiej, ale nie jest to tylko i wyłącznie o tym, jakie piękności przyrodnicze mamy w naszej ziemi wolsztyńskiej, ale również o tym, co należy robić, aby tę przyrodę ocalić. W telegraficznym skrócie, co ta książka zawiera?
To jest właściwie inwentaryzacja na koniec 99 roku zasobów przyrodniczych. Hydrologia, to znaczy zasoby wodne, tak bardziej po polsku, o glebach, o wodzie, o parkach podworskich, o jeziorach, o stanie czystości tych jezior, o zagrożeniach wynikających na przykład z dzikich wysypisk albo wylewania zawartości szamb na pola. W ogóle książka obejmuje przyrodę gminy Wolsztyn. Największy problem przy tej książce było nie zbieranie materiałów i nie układanie ich w poszczególne rozdziały, ale tytuł.
Tytuł.
Wynalezienie tytułu
<clears throat> Właśnie. Muszę przyznać, że myśmy bardzo długo nad tym myślały, prawda? <laughs> Ale w końcu doszłyśmy do porozumienia, bo pierwotny tytuł to był Zasoby przyrodnicze gminy.
Gminy Wolsztyn.
Tak.
Mhm.
I wtedy po prostu uznałyśmy, że ten tytuł jest troszeczkę taki właśnie, że o wiele lepiej będzie to brzmieć, jak będzie to przyroda.
Sztywny. Mhm.
I druga rzecz, która też bardzo dużo nas kosztowała czasu i pracy, to była okładka. <laughs> Dlatego, że ja przepraszam, że się wtrącę, ale każdy z nas miał swoją
Ale wyczytałem właśnie, że pani Aneta początek, tak?
Nie.
okładkę, każdy z nas miał swoją okładkę, której bronił.
Aha.
<laughs>
Właśnie, <laughs> strasznie.
Przepraszam, kto wygrał?
Ja.
Pani Arleta.
To może inaczej, bo rzeczywiście były trzy projekty okładki.
Także.
Jeden bardzo się podobał pani Eli, ten mi, jeszcze jeden, ale troszeczkę taki był zniekształcony ten obraz.
Ale czwarty był jeszcze mojej córki, która też forsowała.
A właśnie, który też forsowała.
Także.
Jednak powiedziałam, że ja, która reprezentuję to wydawnictwo, mam ostatnie <laughs> zdanie, ostatnie słowo należy do mnie i podjęłam decyzję, że właśnie, że będzie to zdjęcie i na
Mhm. Aha.
No bo już zostało nam tylko rzucać monetę
odwrocie zakończenie.
Mhm.
albo <laughs> grać w kości.
Dobrze. Wróćmy jednak do tego, co w środku. Oprócz informacji właśnie o przyrodzie ziemi wolsztyńskiej mamy tutaj mnóstwo przepięknie wydanych, przepięknie wydrukowanych zdjęć. Pani Lauro, kto Pani pomógł w wydaniu tak pięknej książki? Rozumiem, że Pani Arleta miała tutaj no, niewątpliwie najwięcej do powiedzenia, tak?
Ja robię zdjęcia dokumentacyjne i praktycznie te zdjęcia, które ja robię, zostały zrobione. Nie, te zdjęcia, które tu się, moje zdjęcia, które tu się znalazły, to praktycznie zrobiłam w ciągu 2 dni tego roku. Jeden to był wypad w kwietniu w teren, drugi to był wypad 3 maja.
Zdjęć nam ciągle brakowało. Mieliśmy około 300 fotografii zebranych podczas takiego ostatecznego przygotowania materiału.
A ile w sumie tu jest fotografii w tej książce?
Około 50.
50.
Mhm.
Nawet nie wiem dokładnie.
Dokładnie też nie wiem.
<laughs> Nie wiem dokładnie.
Wiem, że 50 mieliśmy takich.
Tylko jak tak się przegląda, to jest dużo. <laughs>
No właśnie.
Chciałam powiedzieć, że skontaktowałam się wcześniej. Nie chciałam mieć tu tylko swoich zdjęć, bo uważam, że na przyrodę można patrzeć pod różnym kątem. A poza tym nie mam tak dobrego aparatu, który zrobiłby owada, kwiatek w zbliżeniu, a z kolei znam parę osób, które zajmują się fotografią przyrodniczą. Z nimi się skontaktowałam, część mi odmówiła, część bardzo chętnie udostępniła swoje zbiory. Miałam problem trochę z kliszami, bo czasami zdjęcia były sprzed lat, a potem trudno było znaleźć te klisze.
Podobno miała Pani trudność z płazami i gadami. Jak to się stało, że się znalazły w tej książce?
Aha, tak, to prawda. Muszę powiedzieć o roli pana Piotra Drozdowskiego z Gazety Lubuskiej. Pan Piotr Drozdowski, kiedy dowiedział się, że ja zbieram materiały i zdjęcia, skontaktował mnie z panem Antonim Magdziakiem, ale właściwie to pan Antoni Magdziak sam przyszedł do mnie, przedstawił swoje zdjęcia i złożył propozycję, że jeżeli mi czegoś brakuje, to on jest gotów mi przygotować, zrobić na zamówienie. Ponieważ brakowało mi płazów i gadów, poprosiłam go, powiedziałam mu, gdzie może ewentualnie znaleźć. On poświęcił dla mnie całą niedzielę i całą kliszę z aparatu, żeby te płazy mi sfotografować. No żabki wyszły wspaniale. Jeśli chodzi, tu jest dużo zdjęć pana Kotlarskiego. Pan Kotlarski jest ze Zbąszynia, bo reszta autorów zdjęć jest z Wolsztyna. Z tym, że chciałam podkreślić, że wszystkie zdjęcia, jakie tu są, łącznie z tymi zdjęciami okładkowymi, są z terenu gminy Wolsztyn. Nie ma tu zdjęć, które byłyby z terenu innej gminy. Uważałam, że to jest bardzo ważne, bo w końcu książka obejmuje opis gminy Wolsztyn i chciałam, żeby te zdjęcia były też z gminy Wolsztyn.
Mhm. Papier piękny, zdjęcia bardzo dobrze dopracowane. Pani Arleto, to musiało kosztować mnóstwo pieniędzy. Skąd wydawnictwo Biblioteka wzięło na to fundusze?
Książka została całkowicie sfinansowana z Gminnego Funduszu Ochrony Środowiska i w tej chwili książka jest tylko i wyłącznie dysponowana przez ten fundusz.
Jaki nakład był?
500 egzemplarzy.
Będzie dodruk, bo na pewno ja sam jako mieszkaniec Wolsztyna i myślę wielu moich przyjaciół i inni ludzie, każdy chciałby mieć taką książkę w swojej kolekcji. Czy to będzie możliwe?
Myślimy o tym, ale zobaczymy, jak to wszystko się teraz ułoży. Także przypuszczam, że będzie, najprawdopodobniej będzie, bo jest dość spore zainteresowanie mieszkańców Wolsztyna, zresztą nie tylko mieszkańców. Także sądzimy, że tak.
Pani Eleonoro, czy przygotowuje Pani jeszcze jakieś dodatkowe części do tego? Bo nie sądzę, dzisiaj rozmawialiśmy i powiedziała Pani, że na pewno chciałaby Pani tu jeszcze wiele rzeczy umieścić, które się nie zmieściły. Co dalej będzie z tego typu książkami? Czy to będzie jakaś seria?
Zbieram nadal materiały, dlatego że do tej książki materiały zbierałam około 20 lat. Są te zdjęcia nawet starsze. Jest tu jedno zdjęcie starsze umieszczone. I ja nie zaprzestałam, ja nie zakończyłam swojej ewidencji tutaj najbliższych okolic tą książką. Ja zbieram te materiały. Kiedy zbierałam wcześniej stare mapy, stare wyciągi, kserowałam dokumenty, to nie myślałam, że to się ukaże drukiem. Więc nie wiem, co dalej.
A ja się cieszę, że pani Ela zbiera materiały, bo będzie <laughs> materiał na następną książkę.
Wydawnictwo Biblioteka zrobi interes, tak?
Właśnie.
To znaczy ja mam nie tylko, ja nie zbierałam tylko materiałów z gminy Wolsztyn, ponieważ mieszkam tutaj na terenie gminy, ja się tu urodziłam, ja się tu wychowałam, ja tu mieszkam, pracuję i uważam, że ta moja ziemia jest tu najpiękniejsza, ale nie tylko zbieram z Wolsztyna, zbieram ze Zbąszynia, z Siedlca, z Przemętu. Są materiały na o wiele większą pozycję, ale to zobaczę, co z tego wyniknie.
Chciałbym jeszcze zapytać o bardzo interesującą sprawę, czyli o wydawnictwo Biblioteka. To nie jest wasz debiut rynkowy.
Nie, absolutnie. Jest to w sumie szósta książka. Dwie, nie, trzy wydaliśmy wspólnie z panem Leszkiem Maruszewskim, a to jest trzecia już tylko i wyłącznie nasza. Pierwsza to Kębłowo, pani Świetlińskiej.
Zarys dziejów Kębłowa, tak?
Tak. Druga Głaz, to są wiersze pana Adama Żuczkowskiego. No i trzecia pani Mikołajczyk.
Ale ja chciałam jeszcze powiedzieć, że bardzo fajnie mi się pracowało z wydawcą.
No, to cieszę się.
<laughs> Wprawdzie spędziliśmy dużo czasu przy telefonie, ale bardzo dobrze mi się pracowało.
<laughs>
Cieszę się bardzo. Myślę, że książka naprawdę jest wspaniała i na pewno trafiła w gusta wszystkich czytelników, bądź trafi w gusta wszystkich czytelników. Życzę paniom dalszych sukcesów. Dziękuję za rozmowę.
Dziękuję.
Dziękuję.